Głośny skandal wybuchł na jednym z uniwersytetów, kiedy do internetu trafiły nagrania pokazujące, jak ten wykładowca w swoim gabinecie robi ze swoimi studentkami rzeczy, za które powinien siedzieć w więzieniu. Myślę, że wszyscy domyślają się, o co chodzi. Żebyście zrozumieli, ten wykładowca celowo wystawiał bardzo niskie oceny studentkom, żeby przychodziły do niego na poprawki. A kiedy dziewczyny przychodziły do niego na poprawkę, mówił im wprost w swoim gabinecie, że albo teraz tutaj się tym zajmiemy. Myślę, że wszyscy rozumieją, o co chodzi. Albo znowu wystawię ci niską ocenę i zostaniesz wyrzucona z uczelni. To trwało ponad rok, aż jedna z dziewczyn wpadła na pomysł, żeby zgłosić to na policję i wtedy policja złapała tego wykładowcę na gorącym uczynku i aresztowała go. Najbardziej szokujące jest to, że ten wykładowca nagrywał wszystkie swoje egzaminy ze studentkami. Jeśli wiecie, o co chodzi, na kamerę i zachowywał te nagrania dla siebie. Teraz część tych nagrań trafiła do internetu. Szczerze mówiąc, nie rozumiem, jak dziewczyny w ogóle mogły się na to zgodzić. A jeśli chcecie zobaczyć te nagrania, możecie je znaleźć pod linkiem w moim profilu, już zostały tam dodane. Tutaj nie mogę tego pokazać. Sami rozumiecie, co się dzieje na tych nagraniach.